Cześć drodzy widzowie, dzisiaj spotkałem się z Danielem Omielańczukiem i oprócz rozmowy, które znajdziecie na kanale mymma, to znajdziecie również tutaj na kanale Jaru rozmowę o tym, co się dzieje w Rosji, bo Daniel, jak widać, świeżo wrócił z Rosji. Jak w ogóle tam nastroje, powiedz?
No to już ci mówię. My wylądowaliśmy w Rosji dzień przed wybuchem wojny. W czwartek wybuchła rano, wieczorem, znaczy wieczorem, po południu, niedaleko Placu Czerwonego już były protesty antywojenne ludzi, gdzie zostało podobno zaresztowane 1500 osób, więc normalni ludzie są przeciwko wojnie. Potem tak samo jak rozmawialiśmy z ludźmi na gali i tak dalej, to ewidentnie byli przeciwko. Nawet gdzie walczyli Ukraińcy, to skandowali, przynajmniej widziałem u jednego, krzyczeli ludzie, dopingowali mu, wiesz, wstali, bili brawa, że jest Ukraińcem, walczy i tak dalej. Więc normalni ludzie tej wojny nie chcą, więc to wiadomo, ale oni nie rządzą, to też są zastraszeni, bo się boją tego swojego, wiesz, wariata, więc wiadomo, tak?
Mówiłeś, że tam są jakieś gigantyczne kary za te protesty do 14 lat?
Tak, podobno jak ktoś idzie protestować, no to ma do 14 lat odsiadki, nie? No to zobacz, teraz zawinęli pierwszego dnia 1500 osób i już później nikt nie chciał chyba protestować, nie było, nie?
Czy tu jakieś do Polski przebijały się migawki z Sankt Petersburga, z Moskwy protestów, ale to rzeczywiście nie były jakieś olbrzymie rzesze ludzi.
No nie, no to była właśnie, tylko tam, z tego co wiem, w Moskwie w czwartek protest. Tam też jest duża jak to się mówi?
Dezinformacja.
Dezinformacja, tak, bo w mediach podawali, że Ukraińcy witają ich, wiesz, otwartymi ramionami, że cieszą się, że wojska przybyły i tak dalej. Gdzieś tam rozmawialiśmy z kimś i mówimy, że tam już tyle wojsk zginęło rosyjskich, że są wojny, ataki i tak dalej, to ludzie byli zdziwieni, nie? Więc telewizja, wiesz, propaganda i głoszenie jest większe niż u nas.
No właśnie, bo z tego, co tutaj w Polsce dochodzi do wiadomości naszej, to Rosjanie mają wyłączony internet, propaganda polega na tym, co chce Putin, to mają w zasadzie puszczane i w telewizji. No, Anonymous byli wyjątkiem, gdy hakerzy się włamali, puścili na rosyjskiej telewizji to, co naprawdę dzieje się na Ukrainie. Da się tak wielki naród odizolować od prawdy?
Myślę, że nie, wiesz, to pokazuje właśnie, że część społeczeństwa już w czwartek, jak zaczęła protesty, to gdzieś tam ta część dotarła, wiesz, ze światowych mediów do tego, co się dzieje i wyszli na ulicę, no ale zostali szybko stłamszeni, potem cały czas, wiesz, jak ci w każdej telewizji, w internetach pokazują Manipulują tobą, więc ludzie są już pogubieni. To zresztą u nas w Polsce też jak coś się dzieje, jedna telewizja to, druga to, internet trzecie, też się pogubieni, wiesz, to też ma jakiś w stopniu, jak jest społeczeństwo skłócone ze sobą, to łatwiej nimi, wiesz, dowodzić, im łatwiej coś tam wpierać, więc wszystko po coś się dzieje, więc ci ludzie do końca tak nie wiedzieli, jak to jest rzeczywiście, tak?
Powiedziałeś, Daniel, bo szanowni państwo, Daniel w środę wyleciał do Rosji, w czwartek wybuchła wojna, no i stwierdziłeś, że tak naprawdę musicie tam zawalczyć, bo raz, że problemy z powrotem, dwa, że no boiście się trochę być przykładem w sumie dla całego świata, co się stanie z gościem, który z pobudek ideologicznych odmówi na przykład wzięcia udziału w jakimś wydarzeniu, w którym miał wziąć udział.
No tak, myślę, żeby to się odbiło echem i nie wiadomo, jakby zareagowały tam różne służby rosyjskie na to, że my bojkotujemy od razu, będąc w Rosji, bojkotujemy, wiesz, występy w Rosji, nie? Co innego, jak sobie siedzisz w Polsce i powiesz, dobra, to nie lecę, tak? Albo nie, no sorry, siedzę w tym, nie walcz, nie graj, czy cokolwiek, nie? A jesteś tam, no to już jest troszkę, patrzysz na to z innej perspektywy.
Ale co się działo w twojej głowie? Czy miałeś już świadomość, że to jest twoja ostatnia walka tej organizacji i w Rosji?
Wiesz co, dużo roboty robił Karol, wspólnik Artura, wiesz, gdzie on to starał się tak, żebym za dużo w tym nie siedział, za dużo się nie dowiadywał, on się wszystkim mówi, że zajmuje tak samo drogą powrotną, żebym się nie przejmował, bo wiadomo, powiedzieli, że w ten... Ja się śmiałem, że sobie, no dobra, kupimy osiołka i na osiołku wrócimy, jak nie będzie na czym, no ale zajmował się wszystkim, żebyśmy wrócili. Tutaj też jest, wiesz, trzeba powiedzieć sobie szczerze, ACA jako organizacja, jako ludzie, którzy tam pracują, zawsze byli w porządku dla nas, teraz też byli w porządku od początku do końca, wiesz, nie dawali sobie poznać po sobie, że to jest wojna, że cokolwiek. Mega profesjonalnie, zawsze tam byłem przyjęty bardzo dobrze zresztą, więc i teraz tak samo było. Starali się nam jak najbardziej pomóc przy wyjeździe. Zobaczyliśmy rachunki w ogóle za samolot, który był, wiesz, przez Istambuł do Polski, no to były niemałe pieniążki, żeby z dnia na dzień, wiesz, znaleźć nam lot. I się okazało, że to jeden z ostatnich był lotów, żeby przelecieć w ogóle, bo tam Turcja chyba też zamknęła loty. Więc postarali się, żebyśmy wylecieli stamtąd bezpiecznie, do końca o nas dbali, więc wiesz, organizacja jako organizacja, nic do nich nie mamy złego, bo oni zawsze byli dla nas w porządku, no ale wiadomo, jest jak jest, to jest rosyjska organizacja, no to było też by nieelegancko, jakbyśmy tam zostali, nie?
A co się dzieje właśnie w głowie gościa, który pojechał już niekoniecznie na walkę, załóżmy, że w interesach, bo każdy dziś może jechać w interesach do innego kraju i nagle okazuje się, że ten kraj wypowiedział wojnę i to sąsiadowi jeszcze naszemu i powrót, okej, ale na przykład zablokowany został SWIFT, wszystkie płatności kartą. Czy ciebie to w jakiś sposób dotknęło?
Nie no, nas nie dotknęło, chociaż ja, wiesz, w Rosji jeszcze na lotnisku płaciłem kartą w niedzielę, więc było okej, ale jak lecieliśmy w środę, to w samolocie nawet przede mną siedzieli ludzie, którzy lecieli służbowo, tak? Kobieta z jakimś facetem rozmawiali, wiesz, że muszą tam z pracy mają delegację i tak dalej lecą, więc oni nie wiem jak wrócili, bo oni jeszcze gdzieś tam dalej w głąb Rosji chyba lecieli, więc jeżeli on, wiesz, o nas dbała organizacja, tak? Gdzie, wiesz, postarali się. Nie wiem jak wyglądało z ich perspektywy, kto im ogarniał powrót i tak dalej, bo to nie było wcale takie łatwe znaleźć na szybkości samolotu, gdzie będą wolne miejsca, no bo pamiętajmy, że w tym samym czasie nagle jest kilka tysięcy osób z różnych państw, które chcą się wydostać, tak? Wiesz, z Rosji, z Moskwy, więc te bilety było ciężko zdobyć. Nam się udało, nie wiem jak na przykład tacy ludzie właśnie, którzy polecieli w biznesie, nie? Tu mogli mieć problem.
Daniel, jeśli chodzi o Ukrainę, to na przykład Witalij Kliczko teraz słynie z bohaterskiej obrony Kijowa, Władimir, wrócił Usyk, wrócił Łomaczenko, wszyscy ci w zasadzie najwięksi sportowcy, jeśli chodzi o fighterów Ukrainy, wrócili walczyć. No i za Witalija Kliczko jest podobno wyznaczona w ogóle nagroda za głowę. On jest na tej liście 24 obywateli ukraińskich, którzy Armia Wagnera dostała zlecenie na jego zabójstwo. Co powiesz na ten temat? To chyba jest mega budujące dla Ukraińców taka postawa.
Nie no, ja myślę, że przede wszystkim, wiesz, postawa takich sportowców, gdzie oni są ikonami sportu, są znani, gdzie mają miliony, wiesz, i oni zostali, a do tego jeszcze tak jak Usyk czy Łomaczenko, oni tam wrócili, wzięli karabiny w ręce i walczą, więc to jest pokrzepiające dla Ukraińców i motywujące, że jeżeli tacy ludzie, którzy siedzą za granicą, mają wszystko, czego pragną, bo mają pieniążki i tak dalej, są znani i nie musieliby wracać, bo wszędzie ich przygarną, wszędzie będą się czuli jak u siebie, oni wrócili walczyć za kraj, za ten, no to jest bardzo, wiesz, motywujące do dalszych działań. To samo prezydent, który mógł być ewakuowany, a on chciał zostać z normalnymi ludźmi bronić, więc to dało ludziom takiej motywacji do obrony, wiesz. I gdyby tacy ludzie jak oni uciekli, prezydent uciekł, to myślę, żeby rzeczywiście Rosjanie zajęli w 2 dni Ukrainę, a dzięki nim wszyscy się zjednoczyli, wiesz, i starają się odeprzeć ataki, nie?
Widać na co dzień w Rosji, że panuje wojna?
Nie, wiesz co, my aż tak długo tam nie byliśmy, żeby ten, ale w czwartek jak wyszliśmy i chcieliśmy iść na Czerwony Plac, poszliśmy zjeść i musiałem wrócić do hotelu, bo trzeba to jakieś tam badania musiałem zrobić, których okazało się, że nie mam. No i 2 godziny później już były strajki na tej ulicy, na której jedliśmy, więc... A poza tym, jak gdzieś tam wychodziliśmy, to tego nie było widać, nikt tak głośno nie gadał, wiesz. Na lotniskach nawet widziałem takie historie, gdzieś tam były problemy właśnie, no, ludzie mieli starsi szczególnie, bo się okazało, że trzeba gdzieś tam wypełniać jakieś wnioski, coś tam i tu byli ludzie z Ukrainy, tu z Rosji, ze sobą się porozumiewali fajnie, jedni drugich pocieszali, ale wszyscy wiadomo przeklinali Putina. Było też słabe, bo jak była para mieszana, kobieta była Ukrainką, facet Rosjaninem, mieli małe dziecko na rączkach, nie wyglądali na majętne osoby i oni nagle się dowiadują na lotnisku w kolejce do samolotu, że nie zostają wpuszczeni do samolotu, bo ten jest Rosjaninem i tu teraz coś jest problem z wizami. No i ktoś, kto ma pieniążki, to jego stać zostać w Turcji czy gdziekolwiek i to sobie ogarnąć, ale ci nie wyglądali, kobieta ryczała, dziecko się rozryczało, chłop już też się zanosił. No takich ludzi przez jednego wariata jest też szkoda, bo to oni są po stronie, nie mają nic z tym wspólnego, tak?
Daniel, ostatnia kwestia na koniec z tobą, którą chciałem obgadać, bo jest to tobie kwestia bliska. Czy sportowcy powinni być rosyjscy na całym świecie teraz banowani, czy nie? No jest ta kwestia złożona na pewno. I teraz tak, w Polsce KSW 69 Radom, Szamil Musajew został wypowiedziany kontrakt, nie walczy na tej gali. Znowu Aleksander Wolkow, już Dana White próbuje go do Londynu przywieźć, żeby w tej walce wieczoru zawalczył. Co sądzisz o tym? Czy powinni rzeczywiście cały świat odciąć to społeczeństwo rosyjskie, czy jednak jak część mówi, no przecież to Putin.
Wiesz, no ciężko mi się na ten temat wypowiadać, bo z jednej strony naprawdę to są ludzie po stronie, jak tam byliśmy, oni nie chcą tej wojny, wiesz, nie chcą, boją się, oni też, wiadomo, nie będą tak poszkodowani jak ludzie na Ukrainie, którzy giną, tak, którzy tracą z dnia na dzień majątki, dom, bliskich, no ale też będą poszkodowani Rosjanie, wiesz, sportowcy też nie pojadą, nie zarobią, wiesz, normalni ludzie zabrali im wszystko, tak, bo podcinane te Swifty, nie mogą płacić, inflacja skacze, wiesz, ludzie tam <laughs> winduje ogromnie w górę, więc ci ludzie zwykli naprawdę tego nie chcą, wiesz, boją się też, bo są zastraszeni, boją się iść i go obalić, no bo jak wyjdą na ulicę, to tak jak mówiliśmy, no to zostaną, wiesz, szybko sprowadzeni na ziemię i tam myślę, że w takiej chwili to w sekundę ich nie będą się patrzeć, będą mocno pacyfikować, więc na tej wojnie uważam, że nikt nie zyskał, nie zyska nawet Putin, który się nagle coś tam w dupie poprzewracało i chce odzyskać dawne, wiesz, królestwo rosyjskie, tego być carem, no nie?
Skacze?
Myślę, że no to jest słabe, nie?
A sportowcy?
No sportowcy też, tak jak powiedziałem, no, też na tym ucierpią, no bo całe życie trenują i przez jednego wariata też nie mogą się pokazać, bo wszyscy będą ich wytykać palcami, bo są Rosjanami, tak? No niestety, nie każdy Rosjanin jest zły, nie każdy Czeczen jest zły, nie każdy Polak jest też dobry, tak? Więc pamiętajmy o tym, więc nie można wszystkich nagle do jednego wora wpakować.
No ostatnie pytanie. Ja nie jestem ekspertem, ty nie jesteś ekspertem. Czy twoim zdaniem Ukraina ma szansę się obronić?
Znaczy, szczerze tak, uważam, że Rosjanie jakby chcieli, to by ją zajęli, tylko oni próbują, żeby jeszcze ich nie oskarżyli o ludobójstwo, chociaż w tej chwili ja uważam, że jest to już ludobójstwo, bo tak ten wielki niedźwiedź to by se przeszedł, wiesz, zrobił porządek, wysadziłby wszystkich, wszystkie miasta, on chce jeszcze jak najwięcej, wiesz, żeby, jeżeli ma to być jego, to żeby było jak najmniej zniszczeń i żeby nie gadali, że tam było ludobójstwo. No ale myślę, że tego już nie uniknie tak czy inaczej. Jestem przekonany, że też nie użyje bomby atomowej, no bo bez sensu byłoby używanie w środku Europy, wiesz, broni jądrowej, gdzie potem wiadomo przez dziesiątki lat nie mogłoby tam nic robić, żadne trasy i tak dalej przejeżdżać, więc myślę, że będzie to jeszcze taka wojna podjazdowa, tak jak teraz. Chyba że Zachód ruszy i rzeczywiście pomogą Ukrainie. No troszkę też to właśnie, że Ukraińcy pokazali, że chcą się bronić. Zachód zobaczył, że taki ten niedźwiedź nie jest aż taki groźny niedźwiedź, więc zaczęli wysyłać broń i tak dalej, no ale myślę, że oprócz broni to potrzebny jest jeszcze zasób ludzki. No ale to też tam już słyszałem, że ktoś zapłacił ileś milionów dolarów, żeby tak zwani, wiesz, cudzoziemcy mogli przyjeżdżać i walczyć, czyli tam Legia Cudzoziemska i dokładnie, więc to są wyszkoleni ludzie, którzy całe życie walczą i z tego mają pieniążki, jeżeli ktoś im zapłaci, to wyszkoleni pojadą walczyć i myślę, że tu jest szansa, że Rosja zobaczy, znaczy Rosja, że Rosja obali wreszcie Putina, tak? I zobaczy, że to nie ma sensu i się wycofają.
No nic, no to zostaje nam chyba tylko trzymać kciuki za Ukrainę, za Ukraińców, mimo że to też jest naród, z którym Polska ma różne przeszłości, no to jednak w obecnych czasach chyba należy zostawić to na bok trochę, co?
No tak, ale wiesz, no tak, wiesz, wtedy wiadomo, banda łupa i tak dalej, mordowali Polaków, ale to było dawno, to są, tak mi się wydaje, że inni ludzie, bo ja też jeździłem na Ukrainę swego czasu bardzo dużo i tam zawsze byłem bardzo miło przywitany, ugoszczony i tak dalej, gdzie walczyłem z Ukraińcami i nie czułem się nigdy, że oni coś do mnie mają, zawsze naprawdę było sympatycznie, więc jest szkoda, szkoda normalnych ludzi, szkoda dzieci, wiesz, bo na tym wszystkim najbardziej cierpią dzieci, tak, tracą rodziców, sami, wiesz, już było, że tam zostali, giną, więc no to jest bardzo słabe i uważam, że trzeba pomagać tym, ale przez to, że jest pomoc też, to zobacz już, co się dzieje na granicy, przyjeżdżają inni ludzie, którzy nie powinni przekraczać granicy, bo sobie jakiś tam minister wymyślił, że mamy wszystkich przepuszczać, nie ma segregacji. No już dochodzą do tego, że z pociągów są wyrzucane kobiety z dziećmi, I tak samo tutaj też ja rozumiem, jest pomoc Ukraińcom i bardzo dobrze, no ale przez to na przykład już też dzieci z onkologii są usuwane, bo żeby było miejsce na Ukraińców, no trzeba wszystko wypośrodkować, nie można też, żebyśmy my cierpieli przez to tak, w taki sposób, że właśnie przez 2 lata nie mieliśmy dostępu do normalnego leczenia, no bo jest COVID, a teraz nie, bo musimy oddać miejsce. U nas też są potrzebujący ludzie chorzy, dzieci i dorośli, więc trzeba to jakoś wszystko wypośrodkować, żeby działało. No a przede wszystkim uszczelnić granice, żebyśmy nie wpuszczali ludzi, którzy są niepotrzebni, tak, którzy dzięki temu wykorzystują moment, żeby się przebić do Europy, nie?
No rzeczywiście, widziałem też, też są sprzeczne informacje, bo policja mówi, że nic się nie dzieje tam w Przemyślu, Rzeszowie, a grupy kibiców już widziałem filmiki, jak nagrywali, jak tam...
No, dokładnie, więc ja też <laughs> nawet przed rozmową z tobą z kimś tam rozmawiałem, kto był w Przemyślu wczoraj jeszcze i opowiedział mi osoba, którą ufam, znam 20 lat, opowiedziała, jak tam jest i rzeczywiście jest tam ludzi przypruszonych tak karnacją, których no nie powinno być, bo to nie są Ukraińcy, zdrowi mężczyźni, którzy rzeczywiście nie zachowują się fair, tak? Do tego jeszcze, wiesz, u nas też wykorzystywać za no wiesz, już się pojawili sutenerzy, którzy wyłapują młode dziewczyny, wiesz, żeby na tym skorzystać, no to też jest słabe.
Wiesz co, ja widziałem taki, na sam już koniec tego materiału widziałem takiego tweeta, że wszyscy stulejarze, którzy wykorzystają seksualnie osoby uchodzące z Ukrainy, powinny być traktowani jak zbrodniarze wojenni.
No powinny być, no bo to jest, wiesz, ludzie uciekają przed wojną, oni już są poszkodowani, a tutaj przyjeżdżają ktoś pod fałszywą, wiesz, że im pomoże, chce ich wykorzystać, chce jeszcze do tego mieć, wiesz, jak sutenerzy korzyści majątkowe, więc no to troszkę słabo, nie?
Całkiem słabo. Daniel, dziękuję Ci za tą rozmowę. Szanowni Państwo, nasz delegat prosto z Rosji. <laughs> Tak się wygląda po kilku dniach w Rosji.
No, tak, elegancko, dziękuję.